Halo, halo widzowie, witam w kolejnym odcinku z F1. Dzisiaj przed nami piękny Azerbejdżan deszczowy. Zaczynamy od razu od wyścigu, ponieważ jest to sprint, a przed nami jeszcze jeden wyścig. O, deszczowa pogoda boli. Będziemy się ślimaczyć. Lock-up z mojej strony, ale lepszy lock-up niż strata skrzydła. Walka starych teammateów. My będziemy próbowali z tego coś dla nas wyciągnąć. Cały czas będę lock-upował. Słyszę to w oponach. No, próbujemy, atakujemy tak dosyć powoli. Ślamazarnie tego Alonso. Ale dobrze, udało się. Dobra widzowie, Baku zweryfikowało, że ten tor jest gównem w deszczu.
Let's see how the driver's standings have changed.
Także, no co ja wam powiem, przechodzimy do wyścigu, nie?
Our championship lead.
Dobra widzowie, mamy tutaj już wyścig. No, jadymy z nobami, nie będę ukrywał. Jest to malutki challenge, po prostu zawinił tylko setup, jeżeli chodzi o deszcz.
Okay, we're monitoring some wear on the internal combustion engine.
Co tu za korek jest? Co to ma być?
Be aware that we're going to start to see a loss of power.
Dobra, zgainowaliśmy jedną pozycję, niby mało, ale no. Dobra, już dwie.
Trzecia będzie. O, dokładnie. Clean Racing, zostawiłem mu miejsce, żeby nie było.
That start was okay. Now stay alert for threats around you.
Start był wyśmienity, gość. Nie znasz się. Przynajmniej mam strategię taką, która pozwoli nam gonić. Tak mocno, mocno gonić. Jak na to, że jest 18 miejsce, to not that bad. Tylko no teraz Bottas 1,5 sekundy uciekł. Nie no, Gasly, nie masz tyle mocy, żeby mnie na prostej dogonić. Nie, nie, nie. Nie, poczułem presję od Gasly'ego, że będzie jakoś dive'ował głupio. A wolę mu widzowie odpuścić, niż mieć uszkodzone sidepodsy bolidu. I skończyć jak Verstappen <clears throat> z dziurą w bolidzie na baku, jak mu Russell zrobił. Weź Tsunoda przepuść, please. Nie wiem, Gasly to też taki madman. Dobra, Tsunodę weźmiemy. Przed kim ty się bronisz?
DRS is being enabled this lap.
Byłeś przed Gasly.
We can use DRS when you're within 1 second of the car ahead and in the DRS zone.
Ej, no!
Właśnie dlatego widzę, zostawiałem im zawsze, znaczy Gasly'emu zostawiałem miejsce.
Just be warned, the underbody showing heavy damage.
Podwozie, uff.
Tyre condition still looking good.
Czy takie uff w sumie? Też nie wiem.
The underbody's incurred critical damage at this point.
Jeszcze brakuje jakiegoś komunikatu, że sorry, twój silnik eksploduje, musimy cię wycofać, elo. <laughs> No to przesada. Dobra, dostaniemy teraz DRS. Powinniśmy. More like. I nie dostaliśmy. A nie, dostaliśmy, dobra. No bo on jeszcze slipstream ma, dlatego nie gainujemy. No właśnie. Gasly'ego mocno z tyłu zostawiliśmy, no teraz mamy trochę spokoju. I interesuje nas już tylko to, co przed nami. Znaczy dobra, już teraz Gasly nadgoni, bo ktoś trzyma całą stawkę. W jakichś patałach. Także będzie giga dużo się działo do pierwszego zakrętu.
Okay, good work. Great pass.
Nie żeby to było coś trudnego, jak wyprzedzanie Tsunody. Ale też nie ma co go winić. A jakbym też musiał siedzieć na foteliku dodatkowym dla dzieci w F1, to może też bym miał problemy.
You have critical damage to the floor. Be careful.
Wiem, nie pomagasz mi teraz mówiąc to. Ara Ricardo, bo ty tylko spowalniasz. Sorry, Batory.
Mogę ci dać buścika, ale ile z tego wyciągniesz, to już od ciebie zależy. No tak, dwóch patałachów. Lawson i Sargeant. Lawson ma bolid, który jest na prostej rakietą. I don't think I will use that. <laughs> Sargeant to samo poza tym, Williams to bestia na prostej. Nie powinno być sytuacji, że oni trzymają resztę stawki nawet na prostej. Jeszcze rozumiem, jakbyśmy my byli w dosłownie ostatnim miejscu, ale nasz bolid jest wyżej niż Alfa Tauri i chyba Alfa Romeo. Ja nie wiem, co Lawson robi. Znaczy, no teoretycznie pomaga też mi trzymając Ferrari. Ale będę wdzięczny dopiero jak się utrzyma od Ferrari. Drag race? <laughs> Akurat musiał się zlockupować Sargeant, jak ja jechałem 360 na godzinę. I mam uszkodzonego winga. Hardy raczej. Czekamy na info od strategów. O, może się okazać.
Okay, mate, don't worry about the damage.
No.
I've got some new strategy options if you go and check your MFD. Copy.
Dobra, no, hardy. Reasonable. O. I to jak?
Virtual safety car deployed. Slow down and maintain a positive delta. Virtual safety car is deployed. Okay, slow down, slow down. Your delta's negative, which means you're going too fast. Reduce your pace.
Jak to teraz zrobimy, widzowie? No pit stop raczej, nie?
Mam nadzieję, że zdążymy na VSC spitować jeszcze. Bo ta VSC ma swoje momenty, że się kończy po sekundzie. W F1. Tutaj w grze oczywiście, bo IRL to wiadomo. Stewardzi wyskakują. Pyk, pyk, zbierają odłamki, dopiero wtedy VSC sobie znika. A tutaj nie widziałem, że marszale wyskakiwały. Dobra, gazujemy.
Virtual safety car is ending. Maintain your pace until we get the green flags. VSC ending. Wait for the greens.
No i tak, no trochę VSC. A, bo my jeszcze na winga jesteśmy, no.
There seems to have been a problem attaching the front wing. We need to try and put that behind us now and finish the race strong. All right, we'll be doing one more stop today.
Mam nadzieję, że to...
One stop left of this strategy.
Jaki jeszcze jeden stop? Kiedy chcesz pitować? Żadnego, nie ma drugiego pit stopu, nie ma już nas. Zmieniam cię, Mark. Jak się nazywasz, Jeff? Jesteś zwolniony, gościu. Co to ma znaczyć? Jakie dwa pit stopy?
Well, what happened? Let me know you're okay. Okay.
Porażka, widzowie.
Red flag, mate. Red flag. No overtaking, please. We'll see you in the pit.
Here we are then, it's Vic.
Najgorszy Grand Prix w historii Bobera Kubiki.
The drive. And after this round of the World Championship,
Tracimy wszystko, co mieliśmy. Nienawidzę tego Grand Prix od teraz, naprawdę. Jak jestem Baku Enjoyerem, jeżeli chodzi o niektóre momenty. Ale to too far. Ja no, teammate'a w ogóle nie inwestujemy, bo to jest useless. Będziemy musieli zmienić sobie teammate'a. Żeby zmienić sobie teammate'a. Tylko na kogo? Może kogoś ze stawki byśmy wzięli. Ewentualnie Kaspera.
Albona bym widział w naszym teamie. TBH, ale no. Musiałem sobie wziąć na obserwację go dać. Kogo bym jeszcze chciał zobaczyć w zespole? Leclerca na pewno jest drogi, skubany. Norrisa. No i Bottasa chyba najbardziej. Albo Pierre Gasly jeszcze. Dobra, widzowie. Tutaj sobie skipujemy. Dziękuję wam za oglądanie tego jakże pokracznego w moim wykonaniu Grand Prix. Następne nie będzie lepsze, bo Miami nie przepadam. Ale 2 DNF na 4 wyścigi, ale postaram się tutaj zrekompensować i może... Chwila, jaki jest następny wyścig? Na Imoli będzie top 5. Dzięki widzowie i do zobaczenia.